Cześć dziewczyny, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie i dzisiaj jestem z gościem specjalnym, z Anią z kanału z BabskieTV. My się dzisiaj za nią zamieniłyśmy torebkami. Ja będę lustrować jej torebkę Furle Candy Mini.
Mini.
Ania już zrobiła mi porządek w mojej torebce. Jeżeli jesteście ciekawe, to Was odsyłamy do tamtego filmu. No i co, Ania? Co jeszcze możemy dodać przed rozpakowaniem?
Możemy dodać, tak, możemy dodać to, że ja chciałam zrobić porządek, ale w takiej małej torebce się jednak tego porządku nie da zrobić, bo nawet jak się ładnie wszystko układa i położy, to za chwilę tam jest wszystko i tak do góry nogami.
Tak, paradoksalnie.
W dużej nie można, tak. No w torebce Pauliny jest kilka fajnych rzeczy, które mnie zaskoczyły, także koniecznie musicie zobaczyć filmik.
Słuchajcie, naprawdę
U mnie będzie bardziej standardowo, myślę. <laughs> Tak.
myślisz? Zobaczymy. Słuchajcie, otwieram. Bardzo ładna jest w ogóle torebka i też trochę waży, <laughs> muszę powiedzieć.
Bardzo podobnie ważą.
Bardzo podobnie. Bardzo fajnie ona wygląda. Rzeczywiście jest taka solidnie wykonana i fajnie, że jest pasek.
To jest mój prezent, słuchaj, na 30 od męża.
O!
Wyłudziłam, znaczy tak trochę wyłudziłam i nie, bo jakby dostałam aparat i myślałam, że już nawet nie myślałam o kolejnym prezencie, no bo jak już mi kupił ten aparat, a tu nagle zrobił jeszcze taką konspirację, zamówił tą torebkę z Włoch do swojej mamy, czyli do mojej teściowej, bo wiedział, że jak zamówi kurierem do domu, to ja pewnie przechwycę, tak?
Mhm.
A Furla wysłała w takich fajnych opakowaniach i jest to taki wielki napis Furla, więc no ciężko byłoby nie zauważyłabym, znaczy nie mogłabym tego przeoczyć, więc konspirację robił i myślał, że to nie dojdzie.
Mhm. Aha, bo ja właśnie nigdy nie zamawiałam online, wiesz? Mhm.
No i na szczęście w ostatniej chwili doszła i kazał swojej mamie tak to zapakować, kilka warstw jak cukierki, żebym ja nie mogła otworzyć od razu, tylko żebym otwierała, otwierała, ale słuchajcie, ja otworzyłam jedną warstwę i poczułam zapach, bo Furla na początku ma taki specyficzny zapach.
Aha, wow. Mhm, teraz też pachnie?
Teraz już chyba nie.
Troszeczkę. Troszeczkę.
I jak ja tylko otworzyłam tę pierwszą warstwę, poczułam ten zapach, to od razu oczy takie, mówię, nie wierzę, Furla! I on tak na mnie patrzy, mówi, a skąd ty to wiesz?
<laughs> A, my wszystko wiemy.
Tak.
A poza tym, no taki case na aparacik. Jak już kupił aparat, to musi kupić case'ik, no.
No właśnie, tak, dokładnie.
Dobra, bo już jestem ciekawa, co tam się dzieje.
No dobra, dobra, dawaj.
No tak. Oczywiście, jak przystało na vlogera, aparat musi być. To ten dostałaś?
Tak, ten właśnie.
Piękny, Sony. Bardzo fajny. No i jak się nagrywa? Bo vlogi nagrywasz nim.
Wiesz co, tak, fajnie, fajnie się nagrywa, ja też, ja chciałam też taki ze stabilizacją, co prawda jak nagrywam się tak z ręki, to nagrałam pierwszy raz i mówię, czemu ten obraz się tak rusza?
Bardzo fajne. I on jest też lekki, nie?
A mi wytłumaczyli, że ja ruszałam tak ręką, to nie była już kwestia aparatu, no jaki by stabilizacji nie miał, tak ruszasz nim tak, to będzie ciężko, więc, ale daję radę, powiem Ci, że jestem zadowolona.
Nie, no tak, no trzeba trochę ruszać, nie? Ale możesz nim nagrywać filmiki?
Mhm.
Czy takie w domu też?
Tak. Tak, nawet takie szyciowe swoje jakieś dłuższe nagrywam, czy właśnie stawiam na statyw i gadam.
Mhm.
Muszę tylko pilnować, bo on po tam chyba 20 minutach się wyłącza na chwilę, ale to praktycznie każdy aparat tak ma, że...
A ja właśnie mam jakiś problem ze swoim Canonem, że mi się wyłącza po jakichś paru dosłownie W sekundach nie muszę coś tam naprawić.
Może się już wysłużył.
Dobrze. Piękny portfel. Mogę otworzyć?
Tak, no jasne.
Jaki to jest portfel? Skąd?
Wiesz co, to jest portfel z Mohito.
Bardzo ładny. No i słuchajcie, nie będzie...
Tani był, chyba 60 zł kosztował.
Super. Nie będziemy tutaj nic pokazywać, ale karty, prawo jazdy, dowody, karta Tesco.
Karty są jakieś...
Nie powiem wam <laughs> nic więcej. Tutaj jest jeszcze suwaczek.
Suwaczek, tak.
Bardzo ładnie, a tak może wystawimy. Ania tak ładnie wystawiła z mojej torebki rzeczy, no to też może zawyżyła tutaj poziom. Oj, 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 oj.
I miszmasz.
<laughs> Słuchajcie, kabelek.
<laughs> Ładowarka.
Ładowarka, przepraszam, ładowarka, to widzę, że masz nowego iPhone'a, tak? Ja mam jeszcze 4S, czy nawet 4.
Znaczy w sumie nie nowego, bo teraz to wyszły chyba 6 plus, czy coś tam wyszło, więc ja już mam stary w sumie.
No, teraz to już ludzie kochani.
<laughs> To.
Jest.
Jest, jest.
Dobrze, no i teraz słuchajcie, o, to jest, nie wiem, nie mam pojęcia, co to jest. A! No tak, jak przystało. Ania ma też kanał Co za szycie, więc oczywiście musi być.
Miarka musi być. Tak.
Będziesz bardzo fajna w ogóle. Jakiej to firmy? Streama.com.
Streama, tak. Wiesz co, teraz jestem w trakcie tych spotkań swoich autorskich, więc to...
No właśnie, bo ty promujesz swoją książkę.
Tak, tak, więc ta miarka jest, jakbym musiała komuś coś pokazać, jak się coś pomierzyć, to tak wrzuciłam ją, żeby była.
Super, uważam, że bardzo fajnie. No to jest jakby twoje drugie imię, prawda?
Tak.
Pilnik Be Beauty. Widzę, że jest używany nie tylko do <laughs> promowania paznokci, ale pewnie też jak malujesz paznokcie, nie?
Tak, jak mi gdzieś coś wyjdzie, to <laughs> pilniczkiem.
<laughs> No, a ja mam czasami tak, że jak robię sobie French i takie mam jakieś trudne rogi, to właśnie pilniczka używam.
Aha. Miejsce, no. A, kładziesz pilniczek i wtedy.
Tak, tak, tak.
A, to tak nie próbowałam.
No widzisz, musisz spróbować. Dobrze, co my tutaj mamy? Też mam, dzisiaj zresztą na sobie, Catrice Multimatte, też masz fajny, nie?
Ja też. No, jestem bardzo zadowolona.
Taki fajnie buduje krycie. I też nie jest taki, jest do wszystkich rodzajów cery i jest matowy, to też jest bardzo duży plus.
I ma też fajne to, że ma kilka kolorów i jak je wszystkie razem zmieszasz, to dodaje taki fajny...
Dokładnie, tak, nie jest taki zbyt nachalny. No proszę, proszę, co my tutaj mamy? Golden Rose, witamina E i rzeczywiście tak jest. 118.
Ja mam dzisiaj na sobie właśnie tę pomadkę i powiem Ci, że jest naprawdę fajna.
Bardzo do Ciebie pasuje ta czerwień, ale do mnie by nie pasowała.
No bo Ty jesteś latem chyba, nie? Masz...
Ja jestem tak zimnym latem, tak, zdecydowanie.
No właśnie, więc to...
No lato jest zimne, <laughs> jest anomalia.
<laughs>
Tak, jestem latem, zdecydowanie. Dobrze, następna szmineczka. No tutaj zrobimy taką wystaweczkę sobie.
Tak, tam kilka ich będzie.
Słuchajcie, co jest
<laughs>
Rouge Dior 999. Też widzę, że... No tak, Ania, no wiadomo, że czerwień musi być.
Czerwień, tak. Słuchaj, to jest pomadka, którą dostałam od przyjaciółki na 30, a dosłownie tydzień przed 30 zgubiłam też pomadkę Diora, tylko to był kolor chyba 844 albo 66, nie pamiętam już teraz.
A myślałam, że...
Mam jeszcze pudełko zostawione, właściwie nie ja zgubiłam, tylko mąż mi zgubił, byliśmy na weselu.
Ten mąż.
I ja mu włożyłam tak tutaj do kieszonki i do koszuli, nie? I poszliśmy na spacer. Ja mówię, tylko mi zgub. I słuchaj, przychodzimy, ja mówię, daj mi pomadkę, ja muszę się poprawić <laughs> usta. I sięgam do tej kieszonki, patrzę, nie ma.
I zgubił.
A że szliśmy jakimś lasem, jakimś tym, leciałam w szpilkach, wiesz, tą drogą i no nie było, ktoś chyba sobie wziął.
No jej.
I tak żałowałam. On mówi, dobra, odkupię ci. No i tydzień później dostałam tę, więc mówię, dobra, już nie musisz mi odkupować.
Grzechy odpuszczone. O, o. No i proszę bardzo. Magnetic Magenta 950. Mat.
Mat. No powiem ci, że jestem strasznie zakochana w tych pomadkach, to jest Maybelline.
No, pięknie. Maybelline. Ale ładny kolor, ojej.
Śliczna i jest różowa.
Ale super. I właśnie ta matowa, to jest tylko, że tutaj coś to bardzo ładne.
I wiesz, ja się zawsze bałam matowych pomadek, bo myślałam, że one robią tak, zostawiają takie grudki i suchą skórę, a no te są naprawdę fenomenalne.
Suchą skórę?
Mam jeszcze czerwoną, ale nie wiem, czy jest tam.
Raz, dwa, trzy.
Natomiast mam jeszcze 950.
Coś tam jest.
Coś tam jest.
<laughs> Czekaj.
O, jest!
Ale fajnie, bo ona jest pod kolor trochę torebki.
<laughs> Tak, tak.
Słuchajcie, tak, 955 Craving Coral, też matowa.
55.
Czyli to możemy nawet porównać. Proszę. No, no, no.
I strasznie, teraz cały czas praktycznie, znaczy w tych wszystkich na zmianę.
Bardzo fajne.
Bo ta Diora jest taka bardziej taka bordowa, taka wiśniowa, taka ciemna.
Fajna ta różowa jest super.
A ja jednak lubię trochę czerwień, jak idzie w koral, w taki pomarańcz.
Rozumiem, bo właśnie nie do każdego pasuje ten czerwony, to jest taki dość ryzykowny kolor.
Mhm.
Najlepszym czerwonym kolorem to jest kolor, który ma niebieski pigment w sobie, a te nie mają, bo on wtedy też uwydatnia biel zębów, ale no pasuje.
Mhm. A no właśnie.
Na przykład takim kolorem, który pasuje praktycznie do każdej karnacji, jest Ruby Woo z Maca kolor.
Też mam.
Masz? No to on naprawdę jest super, ja też właśnie mam i w tym jest dobrze, bo generalnie mi nie jest dobrze w czerwonym. Dobrze, Eveline Cosmetics, co mamy? Korektor 2 w 1, kryjąco rozświetlający. I co Ty nam o tym powiesz?
Wiesz co, to jest korektor pod oczy, który jako jedyny działa na moje sińce pod oczami. Bo ja mam straszne, zresztą też pewnie wiesz, po nieprzespanych nocach i nic mi nie działało i kiedyś nagrywałam filmy dla takiego kanału i była tam makijażystka, wizażystka, która pracuje przy Pierwszej Miłości i ona mi i właśnie tym mi tak fajnie mi zrobiła ten make-up, ja tak patrzę i mówię, kurczę, ale no nawet ładnie i ona właśnie mówi, słuchaj, no czasami najprostsze rozwiązania są najlepsze.
Nie zauważyłam.
Nie wiem, 13 zł właśnie w Rossmannie, mówi, weź sobie ten najjaśniejszy i sprawdź jeszcze w domu i od tamtej pory tylko tego używam.
Tak?
Mhm.
I to rzeczywiście jest taki kryjący?
No.
To muszę spróbować.
A widzisz doły mocno pod oczami?
No ja nie widzę w ogóle dołów.
No to właśnie to jest korektor.
Nie ma dołów. <laughs> Słuchajcie. Kolejna szmineczka BB. Tak jak to się mówi, nie wiem.
Tak.
BB chyba.
No chyba BB i to jest właśnie taka różana i ona jest fajna, ja ją uwielbiam, cały rok ją używam, ale na zimę najlepsza i właśnie zawsze nakładam sobie najpierw BB i po jakichś tam, nie wiem, 2-3 minutach dopiero kolor, bo one wtedy są fajnie nawilżone i nawet przy macie nic się nie dzieje, także ta pomadka jest zawsze ze mną.
Mhm. Tak. Zdecydowanie. Następna rzecz, którą tutaj widzimy. O, <laughs> to nie koniec. Co my tutaj mamy?
Co nie pomadka?
A nie, OPI to jest. Aha, do skórek, tak?
Mhm.
Cuticle Oil to Go. Słyszałam o tym na amerykańskim YouTubie, że to jest bardzo dobry i to prawda?
Bardzo dobre. Powiem Ci, że ja to już mam chyba z pół roku i używam tego codziennie, a nawet kilka razy dziennie, bo tego wystarczy troszeczkę i jest super, bo mi właśnie, tak jak mówiłaś, że tobie pękają tu skórki na kościach, a mi przy paznokciach skórki <laughs> i to jest masakra i to mi bardzo pomaga.
Mhm. Ale ładnie pachnie jej. Tak świeżo. Mhm. Co się da?
Kremy do rąk nie, a ten OPI.
A, się schowałam, jeszcze kosmetyki są, słuchajcie.
On był drogi, wiesz? <laughs>
O, proszę, proszę. Catrice. Brow Definer. To jest do brwi.
Tak.
Co ty o tym myślisz?
Wiesz co, fajny jest. Jest fajny, bo na początku tak marzę po tych brwiach, mówię, nic mi nie maluje.
Ja tak.
<laughs> Mówię, co jest?
No właśnie.
Ale jak roztarłam gąbeczką sobie, to faktycznie zadziałał, a jest fajny taki, że nie maluje mi po skórze, tylko faktycznie same te brwi, więc
Mhm. Ja jakoś tak średnio jestem z niego zadowolona, ale może muszę się przekonać, bo też właśnie go używałam i jakoś taki, no taki
tak? Miałam teraz miałam taki, chyba to było, nie pamiętam co to było, czy to było Maybelline, czy co to było, musiałabym sprawdzić, ale taki, że malowałaś sobie i później właśnie z drugiej strony była taka gąbka do rozcierania, której dalej używam i on był dużo lepszy niż ten, ale ten mi też nawet pasuje.
mało konkretny dla mnie trochę. Mhm.
Kolor na pewno jest dobry, <laughs> przynajmniej tyle.
Jest dobry kolor na pewno. Te kolory akurat tak.
Bo my mamy jasne brwi, więc żeby nie za ciemne. No ja dzisiaj go też mam, chociaż nie wiem, czy coś widzisz. <laughs> Pod grzywką.
Widzę.
No, ale no, tak, dzisiaj zresztą
Tylko chcę się upewnić, czy tutaj nie ma już kosmetyków. <laughs> Nie, to jest ostatni.
nie, chyba nie. <laughs>
No dobra, słuchajcie, tutaj mamy tusz do rzęs. Dior 090, Dior Show. Ja miałam kiedyś tą maskarę, mogę otworzyć?
Tak, ona już jest trochę tak pod koniec.
Zobaczyć? I ja uważam, że ta maskara jest dobra. To znaczy ja akurat lubię takie szczoteczki. Ty widzę, że też lubisz, ale nie każdy lubi.
Mhm.
Na przykład moja siostra to lubi bardzo cieniutkie, takie wiesz.
A, no właśnie, nie, ja lubię grube, bo ja lubię ogólnie pogrubiać rzęsy. Nie mam problemu z długością tych rzęs, ale z pogrubieniem jak najbardziej i ja go też dostałam właśnie na 30.
Też mam tak. Czy ja go dobrze zakręciłam?
Jestem z niego bardzo zadowolona.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. Dobrze policzyłam? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. 10.
A ja, patrz co ja robię, ja cały czas twojego puchacza <laughs> głaskam.
<laughs> Kitka. No i co? I takie jeszcze kosmetyczne, no to chusteczki.
Wsteczki, tak jest.
Właśnie, gdzie mam swoje kluczyki do samochodu? Chyba w kurtce. No dobrze.
Rękawiczki.
Słuchaj, te rękawiczki mają więcej lat niż ja, czyli ponad 30.
Fajne są. No i co? Stare, ale jare. No nie tam 30.
No, to są rękawiczki mojej babci.
My mamy ponad 25, umówmy się.
Aha. <laughs> No dwójki z przodu to już nie.
Ostatnio mój wujek powiedział, wujek, ile ty masz lat? No ponad 70. Aha, no dobra. To jest dobra odpowiedź. Klucze bez bryloka, no wiesz co?
No bez.
Abyś się wstydziła.
Nie, bo wiesz co, bo to są klucze od mieszkania tutaj w Warszawie, a w domu mam klucze od samochodu, od domu na smyczy, bo ja zawsze w torebce po prostu wystaje mi smycz z boku, <laughs> żebym ja je tylko wyciągnęła.
Żartuję oczywiście. Mhm. Żeby łatwiej znaleźć. Mhm.
Tak to bym nie ogarnęła, jakby były gdzieś na dole.
Mhm. Rozumiem.
Także, no a to tak.
Pilniczek. Ten już raczej do piłowania służy. Chociaż no tak.
No też tam coś tam spiłował.
I money! Co my tutaj mamy? Nie no, tyle pieniędzy.
Mamy many też?
Zobacz.
Patrz, nawet nie wiedziałam.
Mogę policzyć, ile masz?
Tak.
2, 3, 4, 14 groszy. A!
Ło, to na kawę nie pójdziemy, nie zaszalejemy.
Idziemy na shopping! I jeszcze jedna rzecz, która tutaj jest, wsuweczka.
Sówka.
Proszę bardzo. I to jest wszystko. Słuchajcie, bardzo Wam dziękujemy za oglądanie. Trzymajcie się ciepło. Zapraszamy Was jeszcze raz serdecznie, żebyście odwiedziły kanał Ani.
Musicie koniecznie zobaczyć, co chowa Paulina w swojej torbie.
No, specjalnie właśnie nie sprzątałam jej, także zapraszamy Was do oglądania.
Torebuni.
No i do miłego zobaczenia. Jeżeli Wam się podobało, dajcie znać w komentarzach i dajcie też znać, co macie w swoich torebkach, takich małych.
Koniecznie.
Czy macie też tyle kosmetyków, co Ania, tyle szminek, czy co jeszcze nietypowego kryją Wasze torebki. I do miłego zobaczenia. Buziaki. Pa, pa, hej!
Pa!